Dzień dobry, to dzisiaj jest ten dzień, kiedy zamienię ten głośnik, który jednocześnie jest obrazem, na jedno z dzieł sztuki, które przysłali utalentowani widzowie tego kanału. Przysłali ich tyle, że przed nami naprawdę dużo oglądania. Zaczynamy od czegoś, co przyszło bez paczki. Jak przyjrzałem się temu z bliska, tak, to nie wiedziałem, co to jest. No ale teraz to już chyba wszyscy widzą, co to jest. Technika nazywa się String-Art. Na okrągłej desce instaluje się po obwodzie stado gwoździ, w tym przypadku dwieście pięćdziesiąt sześć sztuk. Następnie tworzy się obraz przy pomocy cienkiej nitki, prowadząc ją od gwoździa do gwoździa. Co jakiś czas zmieniając kolor nici. Takich linii łączących gwoździe jest ogromna ilość, tutaj około dziesięć tysięcy. A w sumie na tę pracę zużyłem ponad cztery i pół kilometra nici. Przy opracowaniu i tworzeniu takich obrazów używam software i hardware mojego autorstwa. Mail do Darka wrzucam w linku pod tym filmem. Dzięki, Darek. To nie jest tak, że postanowiłem zorganizować ten konkurs po to, żeby dostać dużo prac. Oczywiście powodem jest wisząca na ścianie klawiatura, którą chcę zamienić, ale to jest tak naprawdę tylko pretekst, a nie powód. Prawdziwym powodem jest możliwość pokazania szerszej publiczności, jak bardzo utalentowani są ludzie, którzy mi wysłali te rzeczy. I być może dzięki Jezus Maria są bardzo utalentowani w tym przypadku, jeżeli chodzi o zastosowanie taśmy. I być może dzięki temu wypłyną na szersze wody. Znaczy nie twierdzę, że wszyscy, którzy coś wysłali, zajmują się na co dzień zawodowo robieniem pięknych rzeczy, ale jeżeli się tym zajmują, to może to, że zobaczycie tutaj ich pracę, jakoś im pomoże. O kurde! Jako że nie umiem tworzyć dywanów ani płaskorzeźb, stwierdziłem, że spróbuję szczęścia w stworzeniu czegoś innego. Nie do końca wiem, jak nazwać ten mały projekt, ale chyba określenie tego jako mozaika byłoby trafniejszym terminem. Projekt został stworzony przy użyciu dwóch klawiatur Logitech starej daty, gdyż od dawna miałem w planie coś z nimi zrobić, a tu nadarzyła się okazja. Dla ciekawskich załączam linka i Q R koda do Imgura z kilkoma zdjęciami procesu twórczego. W przypadku jakichkolwiek pytań możecie pisać na Instagramie. Antoni, e, wrzucę linka, żebyście też sobie mogli zobaczyć, jak to zostało tworzone. A teraz zobaczmy, co stworzone zostało. To są chyba japońskie gazety w tle. Piękne.
Podobno najlepsze pomysły tworzy się po wódce, ale ja... <laughs> Co? A ja nie lubię wódki. Także tego stworzyłem coś bez motywu przewodniego. Był to mój najlepszy pomysł, jedyny taki, jak... Jedyny jaki wtedy miałem. Na pewno najprostsza wśród wszystkich prac. A nie, no proszę cię. To myślałem, że to jest to, że po prostu przysłałeś mi tak, takie coś z Ikei. A to jednak nie. Proszę bardzo. Q R kod, po którego zeskanowaniu coś się pojawia pewnie. Eee, zostałem strollowany. Wsadzę z powrotem w ramkę, bo przychodzi mi do głowy, że to może z daleka jeszcze coś oznaczać. Coś ktoś tutaj widzi? Jędrek, to pozostanie tajemnicą, przynajmniej na razie, dopóki ktoś w komentarzu nie wyjaśni, o co tu chodzi. Ale bardzo dziękuję. Czas na coś dużego. Jeśli to czytasz, to znaczy, że przesyłka dotarła cała i bez szwanku. Cały proces przygotowania był nieco zwariowany, ponieważ w momencie, gdy ogłosiłeś konkurs, byłem na urlopie. Wróciłem w czwartek i od razu zabrałem się do pracy. Nie muszę zbytnio opisywać, co przedstawia grafika. Znośnego tygodnia, Marcin. Marcin, dziękuję. A oto jest dzieło Marcina. Marcin, szacuneczek. To, że ja je tutaj tak układam na razie i że one nie mają wystarczającej ekspozycji, to jest część planu, bo ekspozycja nastąpi. Spokojnie. Wszystko po kolei. Z tym się trochę obawiam, bo coś w środku telepie się. Ale może, może wszystko dobrze będzie. Drogi Kubo Klawiterze. Gdy powiedziałem chłopakowi o moim pomyśle, powiedział, a gdyby tak te klawisze były podświetlane, wow, świetny pomysł, myślę. Wtedy to chłopak mój zgadał się z kumplem Jurkiem Elektrykiem i tak oto zakupiona została taśma L E D, podświetlania klawiatura i masa innych rzeczy. Polecam się, jeśli chodzi o wszelakie artystyczno-techniczne sprawy, zapraszam na Instagram. Umieszczę Instagram Julii pod filmem. Znaczy wiem na pewno, że coś zepsułem, bo tu jest jeden klawisz i to jest R. R. Bo tu jest, zaraz wszystko zobaczycie. W ogóle jak super, że pomyślałaś, Julia, że powinny być w zestawie baterie. Wykonanie Julia, Jacek, Jurek i Kasia. Oto jest gotowy twór. Z tej strony jest e, przycisk do włączenia prawdopodobnie i zasilanie. A z tej strony jest, są trzy przyciski. I czy coś się włączyło teraz? Jakby widzisz, że Enter się świeci, nie? A może więcej rzeczy się świeci tutaj. Okej, teraz widać wyraźnie, że tu się Enter świeci.
Powinny się też świecić te inne elementy, ale chyba coś się spieprzyło w transporcie. Szkoda.
Czy to jest tak, że to jest R G B?
Tak, to jest R G B.
Ale bardzo dziękuję. Studio Minka. Mam nadzieję, że to nie będzie mina. Słuchajcie, to jest...
Dość skomplikowana konstrukcja tutaj. Wydaje... Nie! Nie spadaj! To jest pusty karton chyba. A to jest ostatecznie to, co miałem otworzyć. Sprawdzę tylko. Tak, tu jest... Strasznie się zmęczyłem przy odpakowywaniu tego. To coś, co tutaj jest, prawdopodobnie mogłoby przeżyć jakiś poważny atak bombowy. Instrukcja przechowywania dla Kuby. I uwaga, ostrożnie otwierać. Znaczy ja już nie mam siły, więc nawet nie byłbym w stanie nieostrożnie. Mech chrobotek reniferowy jest rośliną stabilizowaną. To oznacza, że jest on specjalnie zaimpregnowany w sposób trwały. Chrobotek reniferowy nie wymaga pielęgnacji, ale aby jak najdłużej cieszyć się jego wspaniałą, zieloną i miękką strukturą, zastosuj się do poniższych wskazówek. Jeszcze to muszę otworzyć. Nowe pokolenie twórców, zdecydowanie, a zatem to jest paczka rodzinna. I ten człowiek z zielonymi oczami to chyba jestem ja. Gdańsk, Melania, lat cztery i pół. I tu jest sprzęt do testowania, i to jest studio Kuby, i to jest mikrofon, i kamera, i wszystko jest. E, Melanio, bardzo ci dziękuję. Studio Minka, dziękuję bardzo. Jak chcecie reniferowe obrazy, znaczy z reniferowego mchu. Nie jest reniferowy. Jaki to jest? Tak, chrobotek reniferowy. Dla odmiany coś małego. To jest dywan do powieszenia w taksówce chyba. Albo na ścianie. No przecież Norbert, to jest piękne. Dziękuję ci za ten dywan. To jest pierwszy dywan w tym odcinku, więc jest dla mnie wyjątkowy. Dzięki. Plakaty. Warszawa. I tu jest napisane, kto to zrobił? Mirow i Ko... Co? Rejtosz Art. I domyślam się, że drugi plakat też jest od Rejtosza. Znośnego tygodnia! Dziękuję, to jest dostarczono osobiście. Artur Barański, Elbląg. Kurde, Artur z Elbląga osobiście dostarczyłeś. Bardzo się cieszę. Nie było mnie niestety wtedy, żeby... Tu są jakieś baterie z tyłu. Tu można przykręcić. A, tu jest napisane, patrzcie, tu można przykręcić, tu. O! Teraz się podświetliło. I to jest właśnie takie coś, co można przykręcić. Ja to tu postawię. To jest takie świąteczne, bym <laughs> powiedział chyba bardziej. Dostałem również śrubę i zestaw zapasowych baterii. Bardzo dziękuję, Artur. Dobry wieczór, Kubo, twój ostatni filmik. Mam nadzieję, że trafiłem z gustem i rozmiarem. Jak sam widzisz, nie jest to przedmiot na ścianę. Zresztą i tak nie jestem zainteresowany konkursem głośnikowym Team Słuchawki. No?
Rozmiarowo chyba jest idealnie. Kamil, dziękuję Ci bardzo. Nie bierzesz udziału w konkursie, ale to bardzo miły prezent. Dzięki. To jest dębowa deska, na której ręcznie wypaliłem, co widać. Całość jest zabezpieczona olejem do drewna, więc spokojnie można użyć tego jako deski do krojenia. Fantastycznie! Czy można było wymyślić mniej oklepany motyw? Pewnie tak. Czy będą lepsze prace? Na pewno. Czy warto wygrać ten głośnik? Może. Czy wystarczy mi możliwość wystąpienia w Kuby na kanale? Chyba u Kuby na kanale. Oczywiście. Wystarczy tych pytań? Zdecydowanie. Pozdrawiam i życzę stosunkowo udanego tygodnia. Podpisano Radek. Radek, dziękuję. To jest bardzo piękny kawałek drewna. Co więcej, z tyłu są dziury i można sobie go powiesić. To jest przedostatnia paczka w tym odcinku, bo paczek zostało jeszcze chyba z dwadzieścia, więc już wiem, że będzie druga część. Dla Kuby od Natalii Sarma, tu jest Instagram Natalii. Co tu jest na tych klawiszach niebieskich? To pewnie są moje litery, nie? Ale ładnie pachnie. W ogóle cały, cała ta przesyłka ładnie pachnie. E, dziękuję, Natalia. To nie jest największa paczka w ogóle, która przyszła. To, co jest zrobione, nie wiem z czego, chyba z granitu. Aczkolwiek ja widziałem tam jakiś przewód. Wy też widzieliście przewód? Chyba tam był przewód, co? Jezu, to jest ze zdjęciem nawet. Ale to jest ciężkie! Tu jest zdjęcie twórcy. Cześć klawiatur. Nie chcąc pisać elaboratu, bardzo podoba mi się twórczość twoja, a zwłaszcza fakt, że nie dajesz się kupić. Bardzo dziękuję, niezwykle to doceniam. Mam tylko nadzieję, że spodoba Ci się mój zegar z dedykacją jako fant na zamianę za głośnik. Pozdrawiam, Robert Kuna, pracownia kuna kropka p l. Krótka instrukcja obsługi, podłącz zasilanie do mini U S B, rozkoszuj się zegarem, poniżej cyferblatu są dwa pola dotykowe. Co? Lewe to menu, prawe to set, zmiana czasu, przytrzymać łapkę menu. No. Dobra, pyk. I co wy na to? Jest czwarta pięć, ale super. I tutaj, gdzie są te pola dotykowe? Ej, bo ja nie widzę tych pól dotykowych. A nie! Dobra, to są takie, patrzcie. Tu te, teraz się wyświetliło coś. Klawiatur Edition Kuna. To są kredyty, czyli tutaj trzeba na wyczucie. Tak. Wcisnąłem coś. To jest trochę tak jak ludzie, którzy nie potrafią, czyli w sumie jak ja, nie? Że coś tam wciskam tak długo, aż zadziała. Teraz już wiem, Robert, że to działa, potrzebuję się nauczyć obsługi, ale uważam, że to jest piękne. Bardzo Ci dziękuję. Odłączę go na chwilę, dobra? Jak widzicie, udało mi się zachować pełen porządek. Wcale nie ma tutaj bałaganu. A tam wcale nie zostało jeszcze z dwadzieścia paczek.
Ile tych drzwi?
Świetnie, że wpadłeś.
Co tam?
Każde dzieło, które dzisiaj wam przedstawiłem, pojawi się na moim Instagramie w stories, a kolejny odcinek z kolejnymi dziełami sztuki w najbliższym czasie. Także bardzo dziękuję, że byliście i że mam nadzieję będziecie. Do zobaczenia. Wielka galeria dopiero zaczyna powstawać. A kiedy powstanie, zaproszę was do niej wszystkich. Siema!